Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko, na rozległych bagnach za wsią okoliczne licha jak zwykle kończyły swoje nocne harcowanie, bo z pierwszym promieniem słońca, tak, tak, i z pianiem koguta.
Jakoś tak poczułem się nagle zmęczony.
Licha oślizłe, licha kudłate, idźcie spać! Słońce wstaje nad światem, więc nim do wody z powrotem wpadnie, śpijcie spokojnie w przytulnym bagnie.
A ty, czarne licho, nie idziesz spać?
Tak właśnie sobie myślę, żeby jeszcze trochę popracować, kogoś nastraszyć albo co. W nocy to nic trudnego, co innego w dzień.
No, no, licho wie, do czego to doprowadzi. A ja spadam. No, no, no.
Mężu, chodź, zjesz coś, odpoczniesz sobie. Sił nabierzesz.
Jeszcze nie czas na odpoczynek. To nasze pole rodzi tylko kamienie. Jakby je jakie licho podrzucało.
Ej, ptaku, zostaw to. Zobacz, jak on ciężko pracuje. Tak się nie godzi. Oddawaj to, no!
Ty, kocie, nawet nie myśl, że to wypijesz. Zobacz, biedak pada ze zmęczenia. Jak ci nie wstyd? Mm? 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 E, e, e.
Ola Boga. Dla głodnego i mój suchy chleb łakociem. Niechże mu pójdzie na zdrowie.
Ja. Fu, co za paskudztwo. Hmm. Nie.
O!
Skąd tu tyle mleka? Kto wylazł z bagna bez mojej wiedzy?
To czarne licho miało bezsenny dzień.
O nie! Napsocił temu biedakowi! Tym razem poniesie karę. A, mam cię, bratku. To już nie masz komu płatać figli i to w biały dzień? W dodatku zanieczyszczasz bagno. I co mam z tobą zrobić?
Powiesić za ogon.
A skubać!
Wyprać!
Załaskotać!
Wysuszyć! Tak, tak! Proszę państwa, tak nie można! Koledzy, przestańcie!
Cisza! Co za bagno! Cicho! Wiem, jak go ukarać. Czarne licho będzie pracować u biednego chłopa tak długo, aż ten nie przestanie być biedny. <laughs> Ale przecież biedny chłop zawsze będzie biedny.
Wspaniały pomysł! Wspaniały! Dożywocie za bezsenność.
Jesteś taki mądry! Ej, czarne licho!
Czego chcesz?
Szef mnie przysyła z tym.
A co to jest?
Chyba coś czarnego. Szef powiedział, żebyś to wypił. <laughs> Zapomniałem ci powiedzieć, to mikstura na pracowitość i to końska dawka.
A? Hmm. Nie mam głowy do zaklęć. Jak to było? Zaraz. Hokus pokus barokus. Hokus pokus parokus? Hokus pokus tyranozaurus? Nie, na pewno nie tak. A może hokus pokus parobkus? Przepraszam. Dzień dobry.
O!
Polecam swoje usługi. Orze, sadzę, sieję, zbieram, dźwigam kosze i podlewam. Nazywają mnie czarnym parobkiem.
Nie stać nas na parobka. Od lat nie było urodzaju.
W worku na monety mamy dziury, a w worku na mąkę myszy.
Mogę pracować za dach nad głową.
Naprawdę?
Tak, patrzcie, jaki jestem silny.
Dobrze, dobrze, bo i dachem nad głową ci nie odpłacę.
O, do licha. O.
Chodźmy w pole, czarny parobku.
A?
Zobaczysz, co cię czeka. Nie do wiary. Nie jestem już biedny. Ha! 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 Ha!
Dziękuję ci, czarny parobku. Pracowałeś za trzech. Sił nie szczędziłeś.
Upiekłam dla ciebie chleb i zrobiłam biały ser. Na pewno daleka droga przed tobą.
Nie, tu niedaleko są bagna, a za bagnami jest droga, którą wrócę do siebie.
He, he, he.
Kiedy ty się wreszcie przestaniesz wzruszać tym widokiem?
Kogo tu znowu do nas niesie?
Uhu, szmat czasu.
Czarne licho i to we własnej lichej osobie.
No, a skoro już tu jesteś, to może przyłączysz się do nas?
Ale my tylko nocą, no wiesz.
Przecież czarne licho woli na cudzym polu w biały dzień.
Mm, harcować?
Nie, pracować!
A wy co tak siedzicie? Noc zapadła! Do roboty, bo nogi z błota powyrywam! Czarne licho! A gdzieś ty się podziewało?
<laughs> Przecież to ty! Ty! Wysłałeś mnie za karę na służbę do chłopa!
Niemożliwe. Musiałem być w złym humorze.
W ogóle nie miałeś humoru!
Aha, w takim razie wszystko jasne.
Jasne, jasne. To ja tyle czasu byłem obrzydliwie pracowity, ohydnie dobry i odrażająco usłużny, bo ty wstałeś lewą macką?
Mam.
Masz humory, to już wiemy.
Mam pomysł, jak ci to wynagrodzić.
Od szefa. Żółty napój lenistwa.
Chyba niebieski.
Może i niebieski.
Ha, poczęstuję chłopa napojem lenistwa. Rok nie minie i znowu będzie biedny. No tak, ale ja znowu będę zły. Zły jak nie wiem co. I po jakie licho! Hmm.
Bardzo się cieszę, że znowu jesteś z nami. Brakowało nam ciebie.
To dziwne, ale ja też się cieszę. Bardzo się cieszę.
Sok jagodowy, pyszny.
Pokrzepmy się i idźmy w pole.
Mhm. Zaplony.
Zaplony!
Przepraszam, czy mogę zamienić słówko z czarnym... z tym panem tutaj?
No,
Słuchaj, jaki numer. Pomyliłem butelki. Zamiast napoju lenistwa dałem ci sok zapomnienia.
ale czy my się w ogóle znamy?
O, do licha, za późno. <laughs>
Tak oto czarny parobek został u chłopa. Czuł się tu lepiej niż na bagnach, a poza tym wiecie przecież, że nigdy nie lubił sypiać w dzień.